Siemanko, ja jestem Technokrata i dzisiaj opowiemy sobie o tym, że Intel jedenastej generacji się grzeje. A to niespodzianka, grzeje się Intel na dodatek. No, o cenach płyt głównych też sobie opowiemy. No i o tym, jak warto podejść do zakupu jedenastej generacji. No i czy można się martwić tym, że on się grzeje w jakiś sposób. Ok, więc zapraszam na odcinek. No mniej więcej od wczoraj e, czytam sobie newsy na temat, jak to jedenasta generacja się grzeje i dziewiątka. I wiecie co, mam takie déjà vu, bo prawdopodobnie mało kto z Was to pamięta, ale pierwsze tech newsy, jakie robiłem prawie rok temu, one były jeszcze mocno nieregularne, wychodziły tam po prostu jak mi wyszło, tak wyszły, były na temat dziesiątej generacji procesorów Intela. Siemanko, jestem Technokrata i witam Was na moim kanale w nowym formacie, jakim będą cotygodniowe newsy ze świata technologii. A w tym tygodniu, a konkretnie w dniu wczorajszym, trzydziestego kwietnia, Intel pokazał nam swoje nowe procesory. I pamiętam to doskonale, jak miała wychodzić dziesiąta generacja, ile było szumu wokół tego, że te procesory to się grzeją tak, że masakra i że w ogóle na prezentacji, jak Intel pokazywał ten procesor i dziewięć dziesięć dziewięćset K, czyli dziesiątą generację, to używał chłodzenia przemysłowego, żeby schłodzić tą bestię pełną temperatury po prostu i no, więc wy, zwykli ludzie, jak już kupicie, to pozamiatane, niczym tego nie schłodzicie, po prostu nic wam nie da i żadne narzędzie nie pozwoli wam na schłodzenie tego procesora. Autentycznie tak było, dużo portali o tym pisało. Eee, powiem szczerze tak, nie, nie pamiętam, jak ja się w tych newsach do tego odnosiłem, czy się odnosiłem w ogóle, czy odnosiłem się tylko w komentarzach. Natomiast teraz oczywiście się odniosę, ponieważ te same informacje spływają do nas, jeżeli chodzi o jedenastą generację procesorów Intela. I tak, uwaga, te procesory na pewno będą ciepłe, na pewno będą cieplejsze od konkury-, konkurencyjnej mm, propozycji A M D z prostej przyczyny. One są na architekturze, która nie do końca była planowana na ten proces technologiczny czternaście nanometrów. Przy czym jeszcze dodatkowo zegary są bardzo wysoko wyżyłowane, jeżeli chodzi o taktowania, więc te procesory będą ciepłe, ale nie będzie tak z nimi, jak to niektórzy zapowiadają, że no bez customowego chłodzenia do i dziewięć nie podchodź, bo nie schłodzisz. Według testów właśnie, które na VideoCardz widziałem, tu przy stres teście w A I D na cztery i osiem gigaherca na wszystkich rdzeniach ta idzie, i dziewiątka jedenaście dziewięćset K osiągała ponad dziewięćdziesiąt stopni ciepła, więc całkiem, całkiem ciepły procesor, rzekomo na chłodzeniu A I O trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Szkoda, że nie jest podane, jakie jest to chłodzenie A I O, bo już z doświadczenia wiem, że pomiędzy jednym a drugim A I O to jest kosmiczna różnica, jeżeli chodzi o temperaturę. No więc i zacznijmy od tego, że to jest stres test, tak? Więc takich wartości, takich potężnych temperatur komputer w normalnym, procesor w normalnym działaniu nie osiągnie, bo nie jest aż tak obciążany, nie wykonuje takich operacji w grach, czy nawet w renderowaniu filmów, może w jakichś innych bardzo profesjonalnych programach, czy w kopaniu krypto na samym procku. Tam prawdopodobnie już będzie ciepło, no ale skoro dajemy radę to schłodzić A I O trzysta sześćdziesiąt milimetrów, to jest nieźle. Powiem Wam, że przy cenie tej i dziewięć jedenaście dziewięćset K, no cena A I O no to jest jakiś margines. Jak płacimy dwa tysiące osiemset za procka, który ma osiem rdzeni, szesnaście wątków, to stać nas na dobre A I O, więc tutaj nie ma co panikować. Dobre A I O ja mogę polecić um, Alpha Cool Iceberg Aurora, sam je mam czterysta dwadzieścia milimetrów. Świetnie sobie radzi za osiemset złotych, a jak ktoś chce wydajne chłodzenie, no to bierzcie czy Deepcool Castle, dwieście osiemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, czy z takich najtańszych chłodzeń, które są wydajne, no to Navis trzysta sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi o jego wydajność, możemy polemizować co do jakości wykonania i takich rzeczy, natomiast jeżeli chodzi o wydajność, no to wszystkie testy są zgodne. Ja sam go nie testowałem, ale jednak umiem wy-, wyciągać wnioski z testów, które oglądam, że jest to wydajne chłodzenie, więc no cena około pięćset sześćset złotych za chłodzenie, które da sobie spokojnie radę z tym procesorem. No a dodatkowo możemy zrobić chłodzenie nawet jeszcze tańsze, przy czym ciężko dorwać jeszcze tańsze A I O. No dwieście osiemdziesiąt wydaje mi się, że też sobie dają radę z tym Intelem. Będziemy czekać na premierę jakby tych procków i jak one sobie będą radzić temperaturowo i mocowo. To jest dla mnie ciekawe osobiście. No tam też w tym teście było podane, że procesor pobierał dwieście pięćdziesiąt watów, gdzie poszukałem sobie analogicznych newsów właśnie sprzed roku, gdzie była mowa o dziesiątej generacji. No i tam e, bardzo mocne żale były w stosunku do dwustu bodajże trzydziestu pięciu watów, e, jakie generował i dziewięć dziesięć dziewięćset K. Przy czym i dziewięć dziesięć dziewięćset K ma dwa rdzenie więcej i to trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj no <laughs> efektywność energetyczna i termiczna tej i dziewięć na pewno nie jest spoko. No to jest ciepły procek, ale tak długo jak nie będzie dochodził do wartości krytycznych albo powodował, że nasze chłodzenie będzie chciało odlecieć razem z kompem, tak jest to wszystko akceptowalne, bo czy mamy siedemdziesiąt pięć czy osiemdziesiąt stopni przy dobrym oczywiście natężeniu hałasu chłodzenia, tak, że on nie, on nie śmigają na maksa, te wentyle nie generują nam super hałasu, czy mamy pięćdziesiąt stopni, to nie robi nam to, uwierzcie, żadnej różnicy. Tylko i wyłącznie patrzenie na cyferki. Oczywiście wszyscy będziemy się cieszyć bardziej z pięćdziesięciu, ale w praktyce prawda jest taka, że czy on będzie działał na pięćdziesięciu, czy na osiemdziesięciu, to szybciej, no powiem wam tak, czy ulegnie degradacji za dwadzieścia, czy za piętnaście lat, i tak wam to nie robi różnicy, tak? Bo, bo jest to tak gigantyczny okres czasu, że i tak nie ma to znaczenia tak naprawdę, yy, czy te dwadzieścia czy piętnaście lat on będzie działał, za dwadzieścia albo piętnaście lat to i tak te procki to już będą bryloczki do kluczów, więc tutaj ja bym się tym nie przejmował, tak długo, póki nie wpływa to na kulturę pracy, jeżeli chodzi o dźwięk wydawany przez nasze chłodzenie, bo na to bym zwracał na waszym miejscu uwagę, a nie na to, jaka jest temperatura, bo tak jak mówię, no procesory krzem jest, ma niebezpieczną temperaturę no powyżej dziewięćdziesięciu pięciu stopni, to wtedy możemy się martwić. dziewięćdziesiąt stopni i w dół to jest cały czas bezpieczna temperatura. Po pięciu latach działania na takiej temperaturze bez przerwy faktycznie mogłaby ulec, mógłby ten procesor ulec jakiejś degradacji, ale nie dajmy się zwariować temu, że musi być siedemdziesiąt, sześćdziesiąt stopni mniej. No ja sam mam siedemdziesiąt, ale jak mam osiemdziesiąt w jakimś tam piku, to, to, to nie panikuję, że takie są temperatury, bo to nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsza jest dla nas kultura pracy i to powinno się dla nas liczyć. dziewięćdziesiąt stopni, a siedemdziesiąt przy zachowanej takiej samej kulturze pracy, pod warunkiem, że nie robi Wam się za ciepło w pokoju, jest naprawdę dla procesora bez znaczenia. Serio. Trust me. Oczywiście poniżej dziewięćdziesięciu to już jest taka temperatura, która nie jest fajna, ale osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt stopni to jest jak dla mnie zupełnie normalna temperatura procesora. Pytanie, jak będzie z Intelami jedenastej generacji, czy faktycznie będą trzymać tą normalną temperaturę. Pamiętajcie, do premiery jeszcze dużo może zostać poprawione. Nie wiemy, jaką jednostkę testował ktoś z tego przecieku, czy był to jakiś sample, który był jeszcze samplem inżynieryjnym, czy był to już gotowy procesor do produkcji, więc tego nie wiemy. No i teraz jeszcze ceny płyt głównych. M S I tylko widziałem, bo Benchmark wrzucił, tak, więc z polskiego portalu mam to info. Benchmark wrzucił wycenę wszystkich płyt głównych. No i były tam kwoty w euro podane za Ace'a, który był najdroższym płytem, najdroższą płytą w tym zestawieniu. Trzeba zapłacić ponad dwa tysiące złotych, dwa tysiące sto, dwa tysiące dwieście złotych, więc horrendalne pieniądze. No, płyta na kozaku, ale czy warta te pieniądze w stosunku do tego, że, że można kupić z identyczną sekcją zasilania UniFi Z czterysta dziewięćdziesiąt w okolicy tysiąca dwustu złotych. To już jest kwestia, wiecie, takie płyty to są dla entuzjastów w ogóle i, i jakby one nie mają wiele wspólnego z e, osiągami, znaczy one mają wspólne z osiągami, bo mają super osiągi, ale de facto takie same osiągi wykręcimy na płytach z serii czterysta. No tylko że nie wszystkie będą miały P C I Express cztery kropka zero. To, to, to od tego się oczywiście trzeba będzie jeszcze upewnić. A najtańsza A Pro od M S I Z czterysta dziewięćdziesiąt oczywiście to okolice tysiąca złotych, ale chyba niecałe, coś dziewięćset złotych, coś koło tego. Cena wychodziła z przeliczenia oczywiście z euro na złotówki. Ja oczywiście finalnie cena u nas w złotówkach może być inna, może być nawet tysiąc złotych czy więcej. Wydaje mi się, że były to już ceny z V A T. Jakby to były ceny bez V A T, no to ceny będą astronomiczne i w ogóle nieopłacalne. Natomiast dziewięćset złotych za najtańszą wersję, no przyznam szczerze, już wolałbym wydać te dziewięćset złotych na bardziej skokszoną wersję yy, jakiejś płyty na Z czterysta dziewięćdziesiąt. Natomiast co trzeba zaznaczyć? Ta płyta główna na Z pięćset dziewięćdziesiąt ma już wbudowane Wi-Fi, więc no to jest taki plus. Dobra karta sieciowa, yy, taka z przepustowością ponad jednego gigabita, no to jeszcze z wbudowanym Bluetooth pięć zero, to, to jest koszt około trzystu złotych, czterystu, więc to warto sobie często doliczyć, patrząc na płytę główną, która ma wbudowaną kartę sieciową. Ja na przykład jak swojego UniFi'a kupowałem, no to brałem pod uwagę to, że ja za swojego Asusa dałem około trzysta złotych za kartę sieciową A C sześćdziesiąt osiem. No więc tutaj jakby skoro mam jeszcze lepszą kartę sieciową z, na dodatek z wbudowanym Bluetooth, no to, no to liczę minimum trzysta złotych dodatkowo do płyty głównej za sam fakt, że mam tam Wi-Fi. No ale teraz już prawie każda płyta główna ma Wi-Fi, więc warto to wziąć pod uwagę. No albo szukać płyt, którego tego Wi-Fi wbudowanego nie mają. Jak ktoś ma dostęp do połączenia po kablu, no to takie połączenie jest zawsze lepsze niż Wi-Fi. E, znaczy zawsze, no jeżeli ma ten sam internet i ma wybór ten sam internet po kablu czy po Wi-Fi, no to po kablu zawsze będzie to lepiej jednak działało. E, no i jeżeli ma opcję po kablu, no to niepotrzebne mu Wi-Fi i warto tutaj szukać oszczędności, biorąc jakąś płytę główną, która tego Wi-Fi nie ma wbudowanego, a która oferuje takie same parametry. Ciekawi mnie jeszcze jedno i jeszcze jedna, jeszcze jedna wzmianka odnośnie płyt głównej. Jak ktoś wytrzymał do tego momentu, to się dowie, że zarówno płyty na B pięćset sześćdziesiąt, jak i na H pięćset siedemdziesiąt, pamiętajcie, H czterysta siedemdziesiąt się nie pojawiły, z tego co pamiętam, chyba że coś masakrycznie przeoczyłem. Natomiast H pięćset siedemdziesiąt będą też H pięćset dziesięć. To są płyty pod Intela na aż czterech chipsetach. H pięćset dziesięć, H pięćset siedemdziesiąt, B pięćset sześćdziesiąt i Z pięćset dziewięćdziesiąt, czyli cztery chipsety dostaniemy od Intela.
I ten najsłabszy H pięćset dziesięć nie obsługuje szybkich pamięci trzy tysiące dwieście megaherców, ale nie, przepraszam, on chyba obsłuży, ale y, pamięci. Natomiast już H pięćset siedemdziesiąt i B pięćset sześćdziesiąt obsłużą podkręcanie pamięci, więc no jest to pewien krok w, jakby w życiu Intela taki do przodu. Fajnie, bo te płyty podejrzewam, że będzie się fajne na H pięćset siedemdziesiąt dorwać, już będzie się je dało dorwać tak w okolicy pięciuset złotych, czterysta, może raczej pięćset niestety, tak podejrzewam. Skoro najtańsze na H trzy czterysta dziesięć kosztują trzysta złotych, no to jednak będziemy musieli dać te pięćset złotych za H pięćset siedemdziesiąt, ale szybkie pamięci to będzie na pewno bardzo fajny zestaw, do, to znaczy bardzo fajne podstawy do zestawu takiego budżetowego, który nie będzie nas limitował, jeżeli chodzi o szybkości pamięci w przyszłości, więc nie mogę się doczekać prezentacji tego wszystkiego, jak to w praktyce będzie wyglądać. No, te, te, te temperatury nie są różowe, niestety. No jest, musimy czekać na te dziesięć nanometrów i czekać, czy będzie lepiej. Natomiast jak już Wam kiedyś wspominałem przy okazji testów karty Intela, tam miałem procesor jedenastej generacji w dziesięciu nanometrach mobilny i on się grzał piekielnie. I nie wiem, czy to jest kwestia procesora, czy kiepskiego układu chłodzenia, który był w tamtym laptopie. No ale to powiem Wam, tamto dziesięć nanometrów nie wyglądało zbyt różowo jak dla mnie, więc no, podchodzę z pewnymi obawami co do przyszłości, jeżeli chodzi o temperatury i, i pobór mocy. Natomiast pamiętajcie, w A M D też nie jest tak różowo. Tam po zdjęciu y, power limitów, tam też procesory idą grubo ponad dwieście watów i no <laughs> tam jakby to, co producent podaje w specyfikacji jakieś T D P sześćdziesiąt pięć watów czy sto pięć watów, no to to jest tam sobie czysta specyfikacja, a rzeczywistość po zdjęciu power limitów już dla każdego producenta jest przykra, więc niestety no, mamy tak, że te procesory osiągają swoje limity, jeżeli chodzi o taktowanie i temperatury, i pytanie, czy w przyszłości dostaniemy czegoś, coś lepszego. Wiem, że dzisiaj taki trochę nudnawy odcinek, znaczy nie wiem, no mam nadzieję, że Was interesował. Mnie w miarę interesował ten temat. Natomiast no, jeszcze brakuje troszeczkę konkretów i nie mogę się doczekać, kiedy już je będziemy poznawać. Podejrzewam, że w tym miesiącu będziemy mieli więcej szczegółów na temat tych procesorów Intela. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się jutro. Jutro myślę, że jakiś filmik specjalny wleci dla Was. No jak nie, jak, jak, jak jakiś, znaczy w sensie jak pojawi się jakiś super TechNews, który jest bardzo fajnym tematem i trzeba go podać na tacy Wam już, no to oczywiście wleci, ale jeżeli nie, no to przygotuję dla Was coś specjalnego, tak samo w niedzielę. No i oczywiście mam nadzieję, że uda mi się też stworzyć filmik dla patronów, bo zasługują na coś takiego. Jest ich kilku, ale no to są bardzo ważni ludzie, dla których film trzeba przygotować. Dla wszystkich tych, którzy nie stać na wsparcie, pamiętajcie, wspieracie mnie swoimi komentarzami, łapkami w górę i tym, że po prostu tu jesteście.
No a, a jak kogoś stać, to wspiera mnie jeszcze mocniej, co jest niesamowite i strasznie, strasznie mnie podbudowuje. Dzięki wielkie za dzisiaj. Nie chcę przedłużać już tego filmu, bo wiem, że nie macie czasu, musicie lecieć, zajmować się swoimi rzeczami, więc miłego weekendu, chociaż i tak przez cały weekend będziemy się widzieć, ale miłego też dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Widzimy się jutro o siedemnastej czterdzieści pięć. Cześć!